Dziś lecimy do właśnie otwartego i jakże wyczekiwanego miejsca na gastromapie Szczecina. Mowa o Lily, drugim koncepcie by Dutkiewicz. Jeżeli nazwisko to przywoływało Ci na myśl tylko lody i ewentualnie croissanty, to trzeba będzie te skojarzenia zupdate'ować. Lily to na szczęście kolejny dość hybrydowy koncept w naszym mieście, to znaczy zjemy tu zarówno śniadania, lunche, jak i coś na wieczór. Nie powiem, że kolację, ale zdecydowanie dania popołudniowe. To, że miejsce będzie piękne, wiedziałam od samego początku. Można było to zaobserwować już w trakcie remontu. Całość jest bardzo przestrzenna, jasna i bardzo miło spędza się w niej czas. Natomiast przejdźmy do tego, co istotne, menu. Menu jest dość obszerne, tak naprawdę jak na samą część śniadaniową. Możemy również skorzystać z części lunchowej. I jak widzicie, my obie niestety zdecydowałyśmy się na to samo, więc nie pokażę wielkiej różnorodności. Śniadanie to było dobre. Po prostu dobre. Spodziewałam się troszkę czegoś więcej. Oczywiście, gdybym mogła jeść gluten, na pewno przepadłabym w tych wszystkich pysznościach, które właśnie Wam pokazałam. Ceny za kawę klasyczne, natomiast niestety minus ode mnie za dodatek za mleko roślinne i za niemożliwość rozdzielenia rachunku. Wiem, że są to same początki otwarcia, więc nie będę oceniać lokalu na podstawie jakby tych dwóch rzeczy, bo to, moi drodzy, można zmienić. A jeszcze jedna podpowiedź ode mnie. Jak na miejsce takiej jakości i z takim, z takimi perspektywami spodziewałam się też wody na stołach, albo przynajmniej miejsca z darmową wodą dla gości. Jest to pewien standard, do którego uważam powinny dążyć już wszystkie szanujące się gastromiejscówki. Ja do Lili oczywiście jeszcze wrócę, bo pamiętajmy, miejsca nigdy ani pozytywnie, ani negatywnie nie można oceniać w dniu otwarcia. Tabaka jest tabaką, e, złośliwe rzeczy martwych jest złośliwą rzeczy martwych, więc pomimo, że wypad ten bardzo mi się podobał, mam zamiar odwiedzić Lili jeszcze na lunch i na nieco bardziej wieczorową propozycję.